Proszę bardzo. Dziękujemy. Golf dwa, Tomasz Leszczyński. Teraz zapraszamy, wyjedzie Golf. Ten biały, prosimy bardzo. Golfa trójeczkę Sebastian Kikiel. Kikel, przepraszam. A szykuje się Passat B trzy Dawid Dzierża. Dobra, dziękujemy. Zapraszamy teraz Dawida Dzierżaka, Passat B trzy.
O nie.
No proszę. Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy. I ogień! Dobra, dziękujemy. Dziękujemy. Golf trzy, Bartek Kwidziński. Litr oleju poszedł. <laughs> Golf trzy, Bartek Kwidziński. Nie muszę palić papierosów. No to ogień! Dajesz, dajesz jeszcze! Dziękujemy. To, to było piękne. Dziękujemy. Miętki Mateusz, Golf dwa. Miętki Mateusz, Golf dwa. Zapraszamy, zapraszamy. Jakub Kostkę, Jetta Coupé. Jest dwójka, dobra. Jest Golf dwa, Miękki Mateusz. I od razu ogień!
Dziękujemy, wielkie brawa. Miękki Mateusz Golf dwa, Jetta Coupe Jakub Koskę. Zapraszamy i od razu ogień, jak się zatrzymasz. Dziękujemy pięknie, wielkie brawa dla Jetty Coupe. Golf dwa, Sokół. Zapraszamy, szybko, szybko zapraszamy. Jedzie Sokół, jak widzicie. Sokół, ale się pytałem, czy z ponem, bez pona mówi. Sokół jedzie dwójeczką?
Jedzie, jedzie.
Dobra, to już się toczy. I od razu Sokół, ogień, jak się zatrzymasz, ogień, ogień! Dajesz ogień jeszcze! Dziękujemy pięknie. Golf dwa, Sokół. Wielkie brawa. Zapraszamy Golfa czwóreczkę R trzydzieści dwa, Patryk Panikowski. No, <laughs> będzie się działo, będzie, będzie. I proszę bardzo, ogień! Dziękujemy pięknie. Patryk Panikowski, Golf czwóreczka R trzydzieści dwa. Zapraszamy Golfa dwójeczkę Dawid Rekowski. Golf dwójeczka Dawid Rekowski.
Maniek! Maniek!
Jedzie, jedzie, jedzie. Jeżeli nie ma Dawida, zapraszamy Golfa dwójeczkę pana Barzyńskiego. Dobra, jedzie. Jedzie. Dawid. No i ogień.
Dobra, dziękujemy. Golf dwójeczka Dawid Rekowski, Golf dwa Barcze pan Barczyński lub pani Barczyńska. Proszę bardzo, zapraszamy. Pan Barczyński. I ogień! Dziękujemy serdecznie. Golf dwa, pan Barczyński. I dziękujemy. Wyniki tego konkursu będą już niedługo na scenie ogłoszone.